Siemanko ludziska, witam was w kolejnym fifowym materiale. Dziś porozmawiamy sobie o tym, co potencjalnie w Fifie może jutro wyjść, a raczej co prawdopodobnie nie wyjdzie, ponieważ E A milczy a propos jakiejkolwiek jutrzejszej, czyli piątkowej promocji. Być może będzie to pierwszy raz w FIFA dwadzieścia trzy, kiedy zobaczymy piątek bez specjalnych nowych kart w paczkach, tak jak teraz mamy chociażby out of position, nasi przeciekowcy, czyli z Twittera, różni ludzie, którzy z reguły mają jakiekolwiek informacje, też nic nie mówią, więc albo nie mają tych informacji, albo nie chcą się z nami podzielić, ale jeśli dziś wieczorem, czyli teraz jak to nagrywam, znaczy nagrywam to rano, ale dziś wieczorem nie zobaczymy żadnych ekranów nowej promocji, czyli nie zobaczymy chociażby tego, czego się większość ludzi spodziewało, czyli Team of the Group Stage z Ligi Mistrzów, czyli no zawodnicy, najlepsi zawodnicy z fazy grupowej Ligi Mistrzów. Jeśli nie zobaczymy tych ekranów, to oznacza, że czeka nas pierwszy tydzień bez promocji, dlatego w tym filmie chcę Was do tego wszystkiego przygotować, chcę Wam powiedzieć, co uważam, że z rynkiem będzie się działo w różnych rejonach kart, czy to fodery, czy to specjalne karty, karty właśnie, które wychodzą z paczek, co się będzie działo w rynku przez weekend, bo oczywiście mam poprzedni film nagrany wczorajszy, który opowiada o tym, co będzie dziać się za tydzień, kiedy właśnie będziemy już o krok od Mistrzostw Świata, wszystkie nowe tryby, które w Ultimate będą, które się z tym wiążą, wszystkie najnowsze rzeczy, które się wydarzą już za tydzień, ale ponieważ teraz mamy ten potencjalny tydzień przestoju, gdzie no albo dostaniemy promocję, albo nie, przekonamy się dziś wieczorem, ale nawet jeśli nie dostaniemy, to oczywiście Was przygotuję właśnie pod to, a jeśli coś dostaniemy, to też oczywiście na moich live streamach, też na Twitch T V Keinra będę na bieżąco Was aktualizował, co się dzieje na rynku, jeśli coś by się zmieniło, i też oczywiście na moim Discordzie, tam mnie zawsze możecie spotkać, szczególnie jeśli subskrybujecie mnie na Twitchu, to wiecie, że mamy swój kanał handlowy, gdzie ja i inni handlarze siebie wspieramy, ale zanim w ogóle przejdziemy do filmu, to naprawdę chcę Wam bardzo podziękować za całe wsparcie już prawie przez dwa miesiące, odkąd wróciłem do FIFA. Bardzo się cieszę, że pozwalacie mi to dalej robić, naprawdę jestem no niesamowicie wdzięczny Wam, że, że przychodzicie i na streamy, i na filmy moje, i na Discorda, i mam nadzieję, że w ten okres świąteczny, no życzę Wam po prostu wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że, że będzie u Was. Jeśli jest źle, to będzie lepiej, jeśli jest dobrze, to niech będzie jeszcze lepiej. Naprawdę przejdźmy przez końcówkę tego roku wspólnie, dobrze, fajnie. Mam nadzieję, że, że po prostu wszystko Wam się układa i jeszcze raz dziękuję bardzo za to, co mi okazujecie do tej pory. Znaczy po prostu, że okazujecie mi tyle wsparcia. No jest to coś, czego nigdy, ach, w ogóle nie będę pół filmu o tym gadał, ale naprawdę Wam bardzo, bardzo dziękuję i jeszcze raz wszystkiego dobrego. Więc przechodząc do rzeczy, wiemy, że mamy obecnie karty w paczkach out of position, tak? Mamy teraz czwartkowe nagrody, właśnie teraz skupiłem troszeczkę kart z rana, ale nie martwcie się, uważam, że jeszcze, znaczy mam nadzieję, że jeszcze będzie moment wejścia w specjalne karty, które, które są w tej chwili na rynku. Oczywiście jest szansa, że już ich najniższy moment minął, znaczy myślę, że na pewno ich najniższy moment był nawet nie dzisiaj na nagrodach, dzisiaj to był taki ostatni dzwonek, więc karty out of position, jak mnie się pytacie, to od razu chcę do tego przejść, że jeśli nie zobaczymy dzisiaj wieczorem ekranów ładowania żadnych z, znaczy ekranów ładowania, no po prostu jak się logujecie do FIFA, to macie ten ekran, tak, powitalny, można powiedzieć. Jeśli w nim nie zobaczymy nic nowego, czyli nie będzie żadnych nowych swapów, nic, znaczy swapy to dopiero będą podczas Mistrzostw Świata, też o tym mówiłem w poprzednim filmie, ale generalnie jeśli nic nie zobaczymy, to uważam, że te, że te karty poodbijają, szczególnie Perisic jest bardzo rozchwytywany, ale wiecie co, no mówiłem wam o tym na poprzednim filmie, mówiłem też na swoich streamach, że Perisic mi się bardzo podoba jako karta pod inwestycje, więc teraz, no przyznam szczerze, że no wciąż mam nadzieję, że te karty, inaczej, mam nadzieję, że jeszcze traficie na moment, kiedy on na chwilę spadnie po obejrzeniu tego materiału, bo pewnie wrzucę to koło południa. W tej chwili, jak to nagrywam, chodzi za około sto czterdzieści trzy tysiące. Gdybyście zobaczyli go poniżej stu czterdziestu, to uważam, że to będzie jeszcze nie najgorsza cena, że on powinien i tak odbijać, bo on jest bardzo rozchwytywany, czy to przez prosów, czy ogólnie ludzie nim grają. Ogólnie taka porada na przyszłość, jeśli chodzi o karty, które są w paczkach z nowych promocji, to zwracajcie uwagę na, szczególnie w tym roku na karty, które są bardzo uniwersalne. Perisic ma na karty, które mają bardzo dużo pozycji. Perisic ma bardzo dużo pozycji, na których może grać i dzięki temu takiego cena rośnie. Ma dużo, można nim grać na prawej obronie, można nim grać w środku, można nim grać na skrzydle i to powoduje, że jego cena też jest to jeden z powodów, czemu, czemu ta karta uważam, że jest najlepszą kartą do inwestycji z obecnych, no z obecnej promocji, ale też na przykład wziąłem jednego Freda dziś i ogólnie no rynek, powiem wam tak, ogólnie, jeśli nie zobaczymy promocji, to rynek uważam, że co najmniej do piątku wieczór odbije, a może nawet do soboty. Uważam, że rynek będzie wyżej, nawet niż jest teraz, gdy to nagrywam, gdy to oglądacie chociażby w czwartek. Jeśli oglądacie w piątek, to w piątek, to też podejrzewam, że no, powtarzam, jeśli nie zobaczymy nowej promocji, bo jeśli zobaczymy nową promocję, to będzie w drugą stronę, to, to jutro po dziewiętnastej rynek by spadł, uważam. Ale jeśli faktycznie nie zobaczymy żadnej promocji w ten piątek, to uważam, że rynek będzie stabilny mniej więcej do piątku, soboty. Wiem, że na poprzednim filmie mówiłem wam, że ogólnie będzie prawdopodobnie panika, bo tak, przed mistrzostwami świata będzie, uważam, panika na rynku. Uważam, że dużo ludzi wysprzeda się po tej lidze weekendowej, ale jeszcze, mimo że nie mamy najlepszej drużyny tygodnia, to i tak uważam, że ludzie jeszcze będą oczywiście grali tą drużynę, to znaczy po tą drużynę tygodnia, ogólnie będą grali ligę weekendową, więc jeszcze będzie rynek dość wysoko do piątku, soboty. Powtarzam ostatni raz, jeśli nie będzie promocji w ten piątek. Jeśli będzie Team of the Group Stage, to Team of the Group Stage z reguły zbija rynek i wtedy rynek byłby niżej. Ale jeśli dziś wieczorem, czyli jeśli oglądacie to dziś po dziewiętnastej na przykład i, i wiecie już, że nie będzie żadnych nowych ekranów, że nie będzie promocji jutro, to wtedy wydarzy się to wszystko, co mówię w tym filmie. A nawet jak nie, to też wspomnę o kilku rzeczach jeszcze w razie, gdyby była promocja, ale głównie skupimy się na wersji takiej, która jest najbardziej prawdopodobna, czyli że promocji nie dostaniemy. Więc przechodząc dalej, foderki. Foderki też, które zawsze musimy na streamie, na streamie, na, na YouTubie, wszędzie, na Discordzie, wszędzie właściwie <laughs> musimy wspomnieć o foderach, wiadomo, bo to są najczęstsze wasze inwestycje, które też wam często polecam, bo uważam, że teraz są bardzo tanio. Właśnie nawet jeśli już zobaczycie, że te out of position są za drogo dla was, uważacie, że już one dużo wyżej nie pójdą, albo że już są po prostu ogólnie za drogo, to jeszcze zwróćcie uwagę na fodery. Zwróćcie uwagę szczególnie na fodery osiemdziesiąt sześć plus.
I osiemdziesiąt cztery za dwa tysiące lub niżej, a takie trapy na przykład powiedzmy za trzynaście tysięcy max, tak, jeszcze dzisiaj na nagrodach, uuu, widzę, że troszeczkę już, no jak nagrywam, a nie, co ja robię, <laughs> mam złe widełki wpisane, niezły jestem, e, czekajcie, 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 już wam pokazuję, e, za ile teraz chodzi przykładowo trap, czy jest jeszcze za trzynaście tysięcy, no tak, można go jeszcze spokojnie złapać za trzynaście, ale uważam, że, a to dlatego to mi się spierdzieliło, dobra, e, w każdym razie uważam, że jeszcze za trzynaście kart osiemdziesiąt sześć można łapać, ale najbardziej pewnym jest, się będzie, <laughs> jeśli będziecie ich łapać poniżej trzynastu tysięcy, na przykład dzisiaj łapałem za dwanaście i pół i dwanaście siedemset pięćdziesiąt, ale pamiętajcie, nie mówię tylko o, o specyficznie trapie i o specyficznie przedziale kart osiemdziesiąt sześć. Jedyne, co chcę wspomnieć, to że przedział osiemdziesiąt pięć jest wciąż nabity, więc nie bierzcie dzisiaj w czwartek kart osiemdziesiąt pięć. Jeśli one spadną w piątek i dalej, to tak, to jak najbardziej, ale, ale te karty, z tego co wiem, to cały czas są jeszcze nabite. No, wy zobaczcie, jaka jest przepaść. No, znaczy w ogóle prawie nie ma przepaści między kartami osiemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt sześć, więc to jest w ogóle absurd, nie bierzcie kart osiemdziesiąt pięć w tej chwili. Ale do czego zmierzam? Jeśli nie dostaniemy tej promocji, to, znaczy żadnej promocji w ogóle w piątek, to uważam, że i tak E A dowali jakimś contentem w formie S B C-ków przez weekend i przez, no, kolejny tydzień, dopóki nie dostaniemy Mistrzostw Świata. A nawet jeśli by z jakiegoś powodu nie wyszło wiele S B C-ków do przyszłego piątku, to i tak podczas Mistrzostw Świata wyjdzie dużo S B C-ków i tak fodery w którymś momencie odbiją, więc nawet jeśli nie uda wam się ich sprzedać albo no, nie będzie za szybkich profitów powiedzmy do poniedziałku, wtorku, środy, to i tak prędzej czy później te fodery odbiją, a nie powinny już być wiele, wiele niżej z tego powodu, że no one już i tak właściwie ryją po dnie. Więc to jest pozytywna sytuacja z foderami. Jeśli macie jeszcze w swoich klubach, jeśli nawet macie je drożej niż teraz są na rynku, ja też jestem z wami w tym, że jeszcze troszeczkę tych foderów mam. Mam, znaczy mam całą masę, ale bardziej to mam Team of the Week. No Team of the Week to też są fodery, ale je kupowałem po, dobre, po dobrych cenach też codziennie schodzi mi po parę kart na, dla leniwych kupujących, więc też pamiętajcie, że jak macie różne informy, jak macie różne, różne karty no, z drużyny tygodnia czy fodery, to zawsze wystawiajcie na noc swoje karty, bo w nocy e, można zawsze trafić na jakiegoś leniwego kupującego i po prostu on dużo wyżej, powyżej ceny rynkowej e, może wam zejść, więc ogólnie uważam, że e, foder, jeśli nie dostaniemy promocji, już to piętnasty raz powtarzam, przepraszam, już postaram się przestać, ale naprawdę to jest bardzo ważna informacja, jeśli nie dostaniemy promocji, to foderki powinny się w miarę trzymać z ceną. Dlaczego? Bo nie będzie zasobu jutro, nie będzie jutro za dużego zasobu, a jak nie będzie zasobu, to nie ma, nie mają skąd przyjść nowe fodery, więc siłą rzeczy to rynek wypycha wyżej. A jeszcze jedna rzecz, jeśli pójdziemy w przeszłość, jeśli zobaczymy w poprzednim roku, co się działo mniej więcej właśnie w tym czasie, kiedy byliśmy, no nie mieliśmy przed Mistrzostwami Świata, nas nie było, ale mieliśmy jak gdyby ten cykl FIFA obecny, to w zeszłym roku o tej porze dostaliśmy i ikonę, i hero kolejnego, i jeszcze jednego hero S B C K. Oczywiście teraz wiem, już dostaliśmy hero i ikonę, ale to były takie, można powiedzieć, nieprawdziwe Ikony i hero, bo były z ograniczonym overallem. Teraz jeszcze możemy przed wyjściem trybu Mistrzostw Świata możemy jeszcze dostać normalną ikonę i normalne hero, bo E A może jeszcze będzie chciało was wysuszyć z coinsów, z foderów, właśnie z różnych rzeczy jeszcze przed wyjściem tej promocji, więc nie zdziwię się, jak na przykład w poniedziałek zobaczymy znowu jakąś ikonę. Nie mówię, że to jest pewne, to nie jest potwierdzone. Jedyne, co jest potwierdzone, to wiem, że lewy zawodnik miesiąca na pewno wyjdzie dzisiaj albo jutro i też Higuain End of an Era, bo Higuain skończył karierę chyba, albo się przeniósł gdzieś do innego klubu, ale chyba skończył karierę, to z tego powodu też dostaje kartę w FIFA. Więc, więc te dwie rzeczy na pewno, znaczy te dwie karty na pewno troszeczkę też mają wpływ na foder, nie jakoś bardzo, ale troszeczkę, więc to też jest dla nas pozytywna informacja, jeśli skupimy foder, ale oprócz tego też uważam, że w przyszłym tygodniu zobaczymy jakieś S B C-ki, zobaczymy, że foderki będą odbijać, a nawet jeśli nie, nawet jeśli z jakiegoś powodu miałyby nie odbić, i jeszcze raz tutaj powtórzę, jeśli by wyszła jutro promocja, to nie kupujcie dzisiaj foderów. Jeśli oglądacie to dzisiaj po dziewiętnastej czy w czwartek po dziewiętnastej i zobaczycie ekrany na przykład Team of the Group Stage, to wstrzymajcie się z foderami do jutra do dziewiętnastej. Ale jeśli nie zobaczymy tych ekranów, jeśli nic nie będzie jutro wychodzić poważnego, czyli nie będzie nowych specjalnych kart, tak jak teraz mamy out of position, to spokojnie możecie właśnie dzisiaj po dziewiętnastej, szczególnie właśnie po dziewiętnastej, jeśli nie będzie tych żadnych ekranów nowych, to dzięki zasobowi z ważnych meczów możecie właśnie spojrzeć na różne fodery i wtedy właśnie też możecie jeszcze się wbić w out of position, bo też na ważnych meczach one spadają. Dlatego możecie sobie pomyśleć, dlaczego mówisz nam o kartach out of position do inwestycji, skoro teraz są wyżej, a ty kupiłeś sobie taniej o dziewiątej rano. Bo uważam, że właśnie jeszcze może być jedno okienko po dziewiętnastej na ważnych meczach. Tak z reguły jest, że te karty są najtaniej przed nagrodami albo leciutko w trakcie, nie najtaniej, ale najtaniej w ciągu dnia są przed nagrodami albo jeszcze chwilę po nagrodach, potem one do piętnastej, szesnastej rosną, a potem jeszcze potrafią spaść właśnie po dziewiętnastej albo chwilę przed kontentem. Są jak gdyby te dwa okienka, na które warto zwracać uwagę, więc jeśli jakieś jeszcze karty z tej promocji Was interesują, mi się najbardziej właśnie podoba, no chociażby Berardi też, którego dzisiaj nawet nie najgorzej wysnajpiłem za czterdzieści dwa tysiące. Fofana też nie jest zły, uważam, wiem, mieliśmy z nim może złe przejścia pierwszego dnia, ale teraz on już zahacza o sto tysięcy, uważam, że to nie jest najgorsza cena. Też skupiłem kilku Haalandów za sto tysięcy, więc uważam, że te karty no, na ligę weekendową po prostu leciutko, można powiedzieć, ryzykuje z tym, że tej promocji nie będzie. Znaczy więcej wskazuje na to, że nie będzie, tak, więc nawet nie wiem, czy można to zaliczyć do kategorii ryzyka, ale uważam, że karty na ligę weekendową i tak odbiją i będzie okienko na sprzedaż, tylko mówię, to nie są inwestycje, to nie są rzeczy, które będziecie trzymać w klubie przez tydzień albo nawet przez trzy dni. Ja te karty najpóźniej sprzedaję, myślę, że w piątek po dziewiętnastej. Może w sobotę, jeśli będę się czuł bardzo, nie wiem, ryzy-, w ryzykownym będę nastroju. To mo-, to może podtrzymam niektóre karty do soboty, ale większość podejrzewam, że sprzedam nawet już jutro, jeśli zobaczę odbicia, jeśli zobaczę dobre flipy. Jeśli zobaczę, że Haaland podejdzie pod, nie wiem, sto dwadzieścia tysięcy, sto piętnaście tysięcy, to myślę, że już zacznę go wystawiać, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tej kategorii. Karty R T T K, pamiętajcie, że dzisiaj są mecze z Ligi Europy i pamiętajcie, że ulepszenia dostają czwartego listopada. Mówiłem Wam na poprzednich filmach o ikonę, bardzo fajnie wyszła ta inwestycja, kupowałem go po około dwadzieścia dwa tysiące.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy maksymalnie i on teraz już podchodzi pod trzydzieści, więc bardzo fajny zarobek, wziąłem ich chyba z pięciu. Oczywiście w retrospekcji teraz żałuję, że nie, nie więcej. Teraz widzę, że o, troszeczkę spadł, no bo zobaczcie, ja go już sprzedawałem pod, pod trzydzieści tysięcy, nawet jeden na Lazy mi się sprzedał za trzydzieści, dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt, a jeszcze mam chyba jednego albo dwóch na liście, więc, więc bardzo, bardzo spoko inwestycja w R T T K. Chodzi mi o to, że jeszcze można było wejść w R T T K i ta sama sytuacja z Terrierem, troszkę gorzej on odbił, ale wciąż, wciąż było to odbicie i wciąż był to kilkutysięczny zarobek. Więc bardzo fajnie, mówię wam po prostu, no słuchajcie Kane'a, bo czasem potrafi dać fajną poradę podczas nagrywania na YouTubie. Właśnie mówiłem o terrierach, mówiłem o, o ikonę, kiedy był, byli dużo tańsi i też mogliście razem ze mną zarobić. A jak nie chce was mnie słuchać, to pamiętajcie, że właśnie na Discordzie biorę, biorę, biorę też dużą ilość notatek dla was, organizuję i też wystawiam właśnie na Discordzie, na swoim kanale handlowym. Jak macie subskrypcję na Twitchu, to, to właśnie jeśli, jeśli może, nie wiem, nie, nie lubicie słuchać trzydziestominutowych moich filmów, ten się postaram, żeby był troszkę krótszy, to też dzięki subskrypcji na Twitchu staram się wam pomagać. Biorę jak najwięcej informacji i dzielę się nimi z wami też tam. Więc wracając do rzeczy, o czym jeszcze chcę wam dzisiaj powiedzieć. Złote karty już wam powiedziałem, Rule Breakers też możecie zwrócić uwagę z pierwszej, drugiej, z pierwszego, drugiego zestawienia. Rule Breaker, jeśli spadną dzisiaj o około pięć do dziesięciu procent, to też bym nad nimi się zastanowił, czy może nie odbiją jutro na ligę weekendową. Ogólnie konsensus jest taki, że na ligę weekendową, jeśli nie zobaczymy promocji, postaram się, żeby to był ostatni raz, kiedy o tym mówię dzisiaj, znaczy kiedy to powtarzam, to uważam, że też odbiją po prostu na ligę weekendową, ale pamiętajcie, że ponieważ zbliżają się Mistrzostwa Świata, to te karty też bardzo szybko ludzie zaczną je wysprzedawać po lidze weekendowej, więc po prostu wystrzegajcie się i moim zdaniem w nową promocję w Mistrzostwa Świata powinniśmy wejść właśnie z pełnym kontem, oprócz foderów. Fodery, jeśli chcecie, możecie zainwestować nawet na fulla się zapakować, bo uważam, że jeśli kupicie je po dobrych cenach, czyli po niższych trochę rynkowych niż są teraz, jeśli je troszkę posnajpicie, to uważam, że no nie da się na nich praktycznie stracić. Uważam, że one powinny nam, powinny nam po prostu oddać, powinny nam oddać, bo po pierwsze, możemy zobaczyć ikonę, możemy zobaczyć Hero w przyszłym tygodniu, możemy zobaczyć różne inne S B C-ki, mamy Lewandowskiego niedługo, a nawet jeśli nie, to po, znaczy Lewandowskiego mamy, ale nawet jeśli nie dostaniemy ikony czy Hero, to w przyszłym tygodniu, jak wyjdą Mistrzostwa Świata, znaczy jak wyjdą różne tryby z Mistrzostw Świata, jak wyjdą nasze pierwsze karty, nie wiem jeszcze jakie, jakie będzie pierwsze zestawienie na, na swoim poprzednim filmie, mówiłem, jakie różne rodzaje kart dostaniemy, bo będzie no przez cały miesiąc, co tydzień będą różne eventy, będzie różna promocja z różnymi kolorami kart, które będą robić różne rzeczy, znaczy jedne się będą ulepszać, bo to będzie no drużyna pewnie jakaś w stylu Road to the Final, tylko w Mistrzostwach Świata i inne, i inne, więc na pewno będzie masa różnych S B C-ków do zrobienia i wtedy foder na pewno w którymś momencie odbije, więc szybki filmik na dziś chciałem, znaczy jak na mnie szybki, chciałem wam właśnie powiedzieć o tym wszystkim, chciałem Was przygotować potencjalnie, w co jeszcze możecie zainwestować i jak jeszcze możemy zarobić i ogólnie właśnie przede wszystkim o to, że jeśli po raz pierwszy w tej Fifie nie zobaczymy nowej promocji, to rynek będzie jeszcze przez chwilę wysoko, więc nie panikujcie ze swoimi najlepszymi kartami, które macie, macie w klubie. Jedyne, nad którymi bym się troszeczkę obawiał, to są właśnie karty Hero, bo wiadomo, że jedenastego listopada dostaniecie niektórzy z Was niewymienną paczkę z tymi nowymi Hero dzięki preorderowi. Mówiłem o tym w poprzednim filmie też w, detal- w detalach, jeśli chcecie wiedzieć o tym wszystko, jak to będzie wyglądać, kto je dostanie, kto nie, więc na pewno przed tym będzie panika. Mimo że ta paczka będzie niewymienna, to na pewno ludzie w którymś momencie też spanikują w najbliższym czasie na kartach Hero, więc uważajcie na swoich Hero, to jest to, jest to co bym najbardziej się obawiał, znaczy najszybciej bym się raczej ich pozbywał, bo po prostu możecie ich sprzedać, a możecie potem ich odkupić za taniej, bo będzie pan, znaczy inaczej, sprzedajcie jeszcze w dobrym momencie, potem jeszcze ja powiem wam, kiedy będzie panika, jak najszybciej wam oczywiście zrobię materiał na YouTubie, na Twitchu, wszędzie, wszędzie z wami będę, na bieżąco wam powiedział, powiem wam, kiedy jest mniej więcej najniższy moment, żebyście mogli odkupić te karty, bo one potem pójdą w górę, bo też pamiętajcie, nie będzie ich w paczkach, bo zastąpią te karty najnowsze, te, które, te nowe Hero, bo pamiętajcie, że nie wszystkie Hero dostają wersję z Mistrzostw Świata, tylko te nowe dostają te wersje, więc, więc one, ale Toure spadł, holy, holy macaroni, no po prostu niesamowite spadki na Toure już dzisiaj widać, on chodził jeszcze niedawno za milion trzysta, już jest milion dwieście, wow. Więc, więc niedługo, no nie sprzedawajcie w tej chwili, bo uważam, że jeszcze będzie moment, że to będzie wyżej, a potem będzie panika po lidze weekendowej, szczególnie właśnie na Hero prawdopodobnie, i potem będą znowu odbicia już podczas Mistrzostw Świata i wtedy możecie te karty znowu sprzedać, więc wszystko wam jeszcze na bieżąco będę mówił. Pamiętajcie, że jestem często na Twitchu w tygodniu. Dzisiaj jeszcze nie mam pewności, czy będę o dziewiętnastej w czwartek, ale na pewno będę jutro. Czy będzie promocja nowa, czy nie będzie nowej promocji, to zawsze w piątki z wami jestem o dziewiętnastej na Twitchu i też kilka razy w tygodniu, mniej więcej w godzinach właśnie wieczornych, dziewiętnasta, coś koło tego z wami będę. Jeśli dzisiaj będę, to dam wam znać właśnie na Discordzie, czy dzisiaj będzie streamek o dziewiętnastej. Więc moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego, dzięki piękne za, za wspieranie wszystkiego, co robię, dzięki za wszystkie lajki, które mi dajecie, bo wiecie, że to niesamowicie wspiera kanał. Dziękuję wam pięknie i widzimy się już w kolejnych materiałach i przede wszystkim na Twitchu, na Discordzie i w kolejnym YouTube'owym materiale. Dzięki za oglądanie.